Unijne miliony na rozwój kolei na Dolnym Śląsku. Na szóstym peronie Dworca Głównego we Wrocławiu odbyła się konferencja prasowa władz województwa. Okazją do spotkania z mediami była ogromna kwota, która została przyznana Kolejom Dolnośląskim z Krajowego Planu Odbudowy.
Środki europejskie w tych ostatnich dwudziestu latach znacząco wpłynęły na nasz rozwój, na rozwój Dolnego Śląska, na to, żeby Dolnoślązakom żyło się lepiej. Dzisiaj okazja podwójna. Z jednej strony prezentujemy piękny skład kolei dolnośląskich, bydgoskiej Pesy, tym razem nie tylko w żółto-czarno-białych barwach, ale też oczywiście niebieskich. Ten kolor niebieski ma przypominać Dolnoślązakom, żeby, że nie byłoby naszego rozwoju, gdyby nie środki europejskie, które ten rozwój w każdym miejscu naszego funkcjonowania wspierają. Druga okazja i druga okoliczność to rozstrzygnięcie konkursu na zakup nowego taboru dla Kolei Dolnośląskich. Konkursu, w którym braliśmy rywalizację z innymi regionami. Ta rywalizacja zakończyła się sukcesem. Prawie siedemdziesiąt procent puli przeznaczonej na ten konkurs, czy ponad siedemdziesiąt procent puli przeznaczonej na ten konkurs trafi w przyszłości na Dolny Śląsk. To jest kwota prawie sześciuset osiemnastu milionów złotych. To jest dofinansowanie zakupu taboru, który już jest w produkcji w bydgoskiej Pesy, polskim przedsiębiorstwie.
Koleje Dolnośląskie obecnie posiadają osiemdziesiąt osiem pociągów, z czego osiemdziesiąt cztery było zakupione przy udziale wsparcia z funduszy europejskich. Oprócz tego już za chwilę dwadzieścia nowych P E S będzie dofinansowanych ponad sześciusetoma milionami złotych, co, co świadczy o naszej skuteczności, jeżeli chodzi o pozyskiwanie takich funduszy europejskich. Ale nie zapominajmy, że z funduszy europejskich również są wykonywane linie kolejowe, przywracane nieczynne linie kolejowe, jak chociażby do Chocianowa, chociażby do Świeradowa, do Karpacza czy do Bielawy. Warto też wspomnieć, że za pośrednictwem Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei oraz Kolei Dolnośląskich udało się pozyskać na inwestycje kolejowe ponad dwa miliardy trzysta milionów złotych z funduszy europejskich.
Kolej była zawsze motorem postępu i nie inaczej jest na Dolnym Śląsku. Także dzisiaj dzięki składom oraz połączeniom realizowanym przez Koleje Dolnośląskie, Dolnoślązacy mają bardzo dobrze rozwiniętą sieć połączeń w bardzo nowoczesnych składach i to bardzo cieszy, no bo przykładowo nawet z mojej rodzinnej Legnicy dzisiaj w ciągu dnia kursuje trzydzieści pięć par pociągów. To pozwala tak naprawdę o dowolnej porze w bardzo szybkim czasie dotrzeć do stolicy województwa. A rzeczywiście kolej jest bezkonkurencyjna, bo połączenie między Legnicą a Wrocławiem można zrealizować dzisiaj w trzydzieści minut.
Dzień dobry Państwu. Ja przekażę tutaj od Komisji Europejskiej kilka słów. Szanowni Państwo, Krajowy Plan Odbudowy to szczególne narzędzie. Powstał, by pomóc Europie i Polsce wyjść z kryzysu po pandemii, ale jego ambicją jest coś znacznie większego. Przyspieszyć modernizację, przybliżyć zieloną transformację i poprawić jakość życia obywateli. Dzisiejsza decyzja to doskonały przykład na to, jak te cele przekładają się na rzeczywistość życia mieszkańców Dolnego Śląska. Dzięki K P O Dolnośląskie Koleje otrzymują sześćset siedemnaście milionów złotych na zakup dwudziestu nowoczesnych pociągów. Co ważne, te pociągi powstają w Polsce, w bydgoskiej fabryce. To oznacza nie tylko wygodniejsze podróże dla mieszkańców regionu, ale także nowe miejsca pracy i nowy, nowy impuls dla polskiej gospodarki.
Wiele moglibyśmy mówić o historii, bo szesnaście lat temu dokładnie z tego dworca pierwsze połączenie samorządu województwa wyjechało kolejami dolnośląskimi do Trzebnicy. To było połączenie aglomeracyjne. Niedługo później połączenie turystyczne pierwsze do Harrachowa przez Jakuszyce, ale koleje dolnośląskie i rozwój kolei w naszym regionie to przyszłość. To sprintery kolei dolnośląskich, które wyjadą z, ze Żmigrodu, z kierunku Leszna do Wrocławia. Z Obornik Śląskich na przykład to będzie tylko piętnaście minut, a z Oławy osiemnaście minut. Tak krótkie sprintery, tak krótki czas przejazdu dla pasażerów w aglomeracji wrocławskiej kolejami dolnośląskimi czeka nas od grudnia. To dofinansowanie dla kolei dolnośląskich z K P O to niezwykły sukces samorządu województwa, bo to jedna z największych dotacji dla jednostek i podmiotów samorządu województwa w historii naszego województwa.
Dla nas to jest ważne, że każda osoba, która przybywa pociągiem do stolicy regionu, do Wrocławia, wpływa na jakość powietrza, wpływa na rozładowanie korków, ale co istotne, poprawia się też jakość i komfort podróży po Wrocławiu. Na początku tej kadencji przywróciliśmy bilet aglomeracyjny, który obowiązuje w kolejach dolnośląskich i to jest kolejny ważny krok, sukces dla mieszkańców Wrocławia i mieszkańców Dolnego Śląska. Chcemy, by właśnie w ten sposób potrzeby komunikacyjne regionu, potrzeby mieszkańców były zawsze realizowane przez ten zarząd i przez kolejne zarządy. Tak chcielibyśmy patrzeć na sprawy mieszkańców Dolnego Śląska.
W niespełna kilka miesięcy otrzymaliśmy rekordowe dofinansowanie ponad sześciuset milionów złotych, co pozwoli nam otrzymać, mamy nadzieję, do sierpnia przyszłego roku, czyli za rok, dwadzieścia nowych pojazdów, właśnie dokładnie takich jak tutaj, polskiego producenta, produk- produkcji polskiej, wspaniałych pociągów Elf.
Ale to nie koniec, nie zatrzymujemy się. Dostaliśmy, panie marszałku, nowe zadanie od pana marszałka, to znaczy rozwijanie zielonych technologii wodorowych i mamy nadzieję, że to dofinansowanie sześciuset milionów złotych pozwoli nam, abyśmy weszli na wyższy poziom ekologiczny i zainwestowali w przyszłości w pociągi wodorowe, które mamy nadzieję w przeciągu trzech lat pojawią się na Dolnym Śląsku.